Viaggio in Italia, tak, to jest hasło tegorocznego festiwalu, a to hasło bierze oczywiście inspirację z tytułu filmu Roberto Rosselliniego Viaggio in Italia. I filmy Roberto Rosselliniego, jego retrospektywa będzie, myślę, charakteryzowała tegoroczny festiwal. To jest reżyser wybitny, to wszyscy wiedzą, ale czy wszyscy znają jego filmy? Myślę, że nie. Ja sama wiele filmów, wybierając teraz te, które pokażemy, no bo przecież też musiałam dokonać jakiejś selekcji, to widziałam po raz pierwszy, choć o nich słyszałam. Także mam nadzieję, że będzie to ciekawa przygoda z Roberto Rossellinim, tym bardziej, że Rossellini dał światowemu kinu także wspaniałe aktorki. Zagrały u niego wspaniałe kreacje, wśród nich Ingrid Bergman. No więc to jest jedna rzecz. A druga rzecz jest związana z faktem, że Roberto Rossellini, siła jego osobowości, jego twórczości, jego filmów stała się inspiracją dla innych później reżyserów, także dla reżyserów tworzących we Francji Nouvelle Vague, ale we Włoszech również ma on swoich kontynuatorów. To jest Liliana Cavani. Liliana Cavani i jej filmy trzy pokażemy. Franciszek, La Pelle, czyli Skóra, wstrząsający zupełnie film, bardzo kontrowersyjny, dzielący widzów na tych, którzy to odrzucają, bo mówią, że tak dalece pójść nie można, i na tych, którzy mówią, że dotknęła sedna sprawy, jeśli mówimy o wojnie, jeśli mówimy o okrucieństwie i o sile zła. I drugi film, Nocny portier. Głośna, głośna rzecz, fantastyczna kreacja młodziuteńkiej wówczas Charlotte Rampling oraz Dirka Bogarda. Także zapraszam. No, będzie także w cyklu Literatura i Ekran pokazanie literatury, poprzez oczywiście jego ekranizacje filmowe, literatury bardzo ciekawego sycylijskiego pisarza Leonardo Sciascy. Polecam, mało u nas znany, a już myślę, że wśród naszych młodych widzów zupełnie nieznany. Leonardo Sciascia to jest nazwisko do zapamiętania. Myślę, że w Empiku będą do zdobycia jego książki. No i to będzie takie spotkanie z cyklu Literatura i Ekran. Ale oprócz tego oczywiście masę rzeczy związanych także z polskimi twórcami. Będzie u nas Grzegorz Królikiewicz, tak rzadko bywający w ogóle gdziekolwiek, da lekcję kina Spowiedź twórcy filmowego po prezentacji swojego filmu Na wylot. Na wylot to jest debiut Królikiewicza, ale to jest film wciąż Dający ogromne przestrzenie do dyskusji i do rozmowy o sztuce filmowej. Dla mnie Kondratiuk jest takim polskim Fellinim, a jego Iga Cembrzyńska jest taką polską Giuliettą Masiną, więc nie miałam wątpliwości, że jeżeli uda mi się Andrzeja Kondratiuka namówić do tego, żeby do Kazimierza przyjechał, a on lubi Kazimierz, no to że trzeba to zrobić i dlatego chcę pokazać, przypomnieć jego filmy. Natomiast Zbyszek Zamachowski należy do tego grona aktorów, którzy nie są tylko aktorami, tylko są po prostu bardzo ciekawymi osobowościami i w tym cyklu właśnie takich ludzi, takich aktorów prezentujemy. Oni mają jakieś różne talenty inne, które składają się na siłę tej osobowości. I Zbyszek Zamachowski teatralny, filmowy, muzyczny, Zbyszek Zamachowski kompozytor, Zbyszek Zamachowski poeta będzie na dwóch brzegach. Niespodzianki muzyczne, jedną niespodziankę już zdradziłam, bo to jest koncert otwarcia, Daniel Melingo, ale to będzie niespodzianka, bo on nigdy nie był w Polsce. W związku z czym nie wiemy, wielu z naszych widzów nie wie, kto to jest, a zapewniam, że jest to ktoś bardzo ciekawy i ja go, bo tak czasami łatwo do kogoś przyrównać, żeby móc pokazać, w jakim kierunku w ogóle szły te poszukiwania. To jest taki latynoamerykański Tom Waits. Daniel Melingo ze swoim zespołem, świetny wokalista, multiinstrumentalista, przyjeżdża i to będzie takie argentyńskie tango w zupełnie innym wydaniu, choć mające gdzieś tam te swoje korzenie w klasyce argentyńskiej. Ale jest bardzo ciekawy, jest bardzo ciekawą osobowością i sama się cieszę na to spotkanie i mam nadzieję, że taką radością będzie też ten koncert. Natomiast druga rzecz, o której jeszcze nie mówiłam, a którą polecam bardzo, to jest Nie płytka, płytka Stowarzyszenia Konstruktorów Słów i Dźwięków. Andrzej Bienias i jego przyjaciele, muzycy świetni, świetni. Grupa wywodząca się z Teatru Witkacego, z Zakopanego. I Andrzej Bienias, autor tekstów, autor muzyki, tekstów świetnych. Dawno nie słyszałam tak dobrych tekstów i tak świetnej interpretacji właśnie w jego wykonaniu. Także Andrzej Bienias i jego Nie płytka, płytka na dwóch brzegach.